No i witamy z Venice Beach. Idziemy na Santa Monica Pier, słynne molo. Pogoda, jak widzicie, jak w Sopocie w czerwcu. Eee, dzień się świetnie zaczął, bo eee, stacja benzynowa mi zabrała hajs. <laughs> Jestem bez pieniędzy. Dobrze, że Szymonowi coś zostało. Eee, co tu, co tu jest ciekawego? W sumie za dużo się nie dzieje. Jest ta słynna tutaj e, siłownia na świeżym powietrzu, ale na nagraniach też wygląda lepiej niż w rzeczywistości.
Flashback.
Słuchajcie, oddawaliśmy teraz Mazdę do wypożyczalni. No i przypomniałem, przypomnieliśmy sobie przed samym oddaniem, że musimy zatankować. Podjechałem na stację benzynową. No i tam na stacjach benzynowych w Stanach trzeba, no po prostu płacisz przy dystrybutorze kartą. I wsadziłem swojego Revoluta. Zapłaciłem tam trzydzieści pięć dolarów wyszło za paliwo. Pojechaliśmy, oddaliśmy samochód i tak wszedłem sobie na Revoluta. Patrzę, mam zero dolarów. Mówię, jakim cudem? Miałem sto siedemdziesiąt dolców jeszcze. No i wyobraźcie sobie, że stacja benzynowa zabrała mi wszystkie pieniądze z mojego konta. Zablokowała je. Skontaktowałem się z Revolutem. Revolut powiedział, że to się zdarza i po prostu oddadzą mi w ciągu dwóch dni. Na pytanie, co ja miałbym zrobić, jeśli... Powiedziałem, co mam zrobić, jeśli ja nie mam w ogóle pieniędzy i nie ma mi kto pomóc. Odpowiedzieli, że trzeba być cierpliwym i za dwa dni, do dwóch dni mi oddadzą. No, świetna odpowiedź, a jeśli bym był bez Szymona, to bym został w ogóle bez pieniędzy. E, taka sama sytuacja miała miejsce na Hawajach, tylko że tam płaciłem pięćdziesiąt dolarów i zabrało mi sto i uznałem, że może podwójnie zabrało kwotę potrzebną do tankowania, a okazało się, że to było to samo i po prostu w ten sposób zabrali mi sto dziewięćdziesiąt dolarów, które bym mógł użytkować. Ponadto jak płaciłem Revolutem wcześniej, to nie było z tym w ogóle problemów. Płaciło normalnie, zabierało kwotę, którą zatankowałem, więc to jest chore. O, bezdomny chyba miał urodziny, zobaczcie. Też potrafię świętować. Albo wesele.
Later.
Przyznam wam szczerze, że w G T A to lepiej wyglądało. Dzisiaj jest niedziela, więc naprawdę ludzi jest tutaj od cholery. Trochę jak mówiłem na molo w Sopocie. Ta różnica jest duża, bo w Sopocie trzeba płacić za wstęp, a tutaj wszystko jest za darmo.
Memory of the lonesome time. Sing this song, children.
So good, must be love, and it came, and it came. A E I O U must be love.
Santa Monica Pier jest pierwszym betonowym molo na zachodnim wybrzeżu Stanów Zjednoczonych. Wybudowano go we wrześniu, ukończono budowę we wrześniu tysiąc dziewięćset dziewiątego roku. W tysiąc dziewięćset dwudziestym roku postawiono ten diabelski młyn, który stoi i ogólnie tu znajduje się takie wesołe miasteczko, które się nazywa Pacific Park. Nic specjalnego tu nie ma, ale to dość charakterystyczne miejsce było też w, w grze Los Angeles San Andreas.
Patrzcie, co tam się zalęgło. Pamiętajcie, moi drodzy, Jezus ratuje od piekła. Właśnie przeprowadzałem wywiad z Bartkiem, który mieszka od dwa tysiące dziewiątego roku w Stanach. Zapraszam Was, bo jeszcze ten materiał nie wyszedł, ale już niedługo będzie. I on bardzo ciekawą rzecz opowiedział o posiadaniu broni, tylko zapomniałem nagrać, znaczy zapomniałem o to zapytać podczas wywiadu, e, jak to jest z posiadaniem broni w Kalifornii. Więc to wygląda tak, że jak kończysz osiemnaście lat, idziesz do sklepu i możesz sobie wybrać broń, jaką chcesz, tylko ona po dziesięciu dniach dopiero będzie e, dostępna i to jest dlatego w taki sposób zrobione, żeby ograniczyć jakieś zbrodnie w afekcie, czyli osoba, która na przykład przychodzi kupić broń, bo chce zastrzelić męża, bo ją zdradza, ma dziesięć dni na przemyślenie tego, czy to chce zrobić i dzięki temu podobno jest dużo mniejsza, dużo mniej takich sytuacji z użyciem broni, ale normalnie każdy obywatel Kalifornii może posiadać broń. Czy to dobre, czy to nie, zostawiam waszej ocenie, ale tak samo jeśli ktoś wejdzie wam na teren waszej posesji, to mają prawo taką osobę zastrzelić, jak tylko przejdzie przez drzwi. To akurat uważam za dobre, bo na pewno dwa razy taki złodziej e, się zastanowi, zanim do was przyjdzie do domu.
Na pewno Santa Monica Pier ma większe plusy, jak jest ciemno, znaczy jak się zachodzi słońce, bo przez oświetlenie wygląda to zupełnie lepiej. Wszędzie czuć pot, czy jak to nazwać, weed, czyli trawkę, ale w sumie to w całych Stanach co chwilę czujemy, że ludzie lubią sobie tutaj kopcić. Eee, no i ogólnie, ogólnie powiem wam szczerze, że rozmowa z Bartkiem trochę mi otworzyła bardziej oczy na to, co tutaj się dzieje w Stanach, w sensie ten problem bezdomności, więc polecam wam wywiad z Bartkiem na ten temat, znaczy na wiele różnych tematów też będziecie wiedzieć, jak, czy jest problem z kupnem mieszkania tutaj, jakie ceny mieszkań musicie brać pod uwagę, jakie koszta trzeba mieć i w jaki sposób tutaj się osiedlić. To też jest dość ciekawe, bo wciąż dużo ludzi wierzy w American Dream i chce się przenieść do Stanów z Polski, ale jak usłyszycie od Bartka, jednak e, no, cały czas ma myśli powrotu do kraju, mimo że mieszka tutaj już piętnaście lat. A co ciekawe, to w ogóle to molo e, w Santa Monica to powstało dla wędkarzy, a teraz już ich za bardzo tutaj nie spotkamy. To jest, było główne miejsce, w którym e, mieszkańcy Santa Monica łowili ryby. Proszę, Kennedy dwa tysiące dwadzieścia cztery. Ta rodzina będzie rządzić w tym kraju już pewnie do końca jej istnienia.
Get out of the street.
A teraz testujemy Fast Burgera, Fat Burgera i Buffalo Wings, bo są w jednym, w jednej knajpie. Tym razem stołujemy się w Fat Burger, żeby być grubi. Szymon sobie wziął w sumie takiego samego burgera, ale takie fryteczki. Ja wziąłem burgera i skrzydełka bez kości. O, ale żeby być zdrowym, dali kawałek marchewki. Git. Fat Burger został przez nas testowany i naprawdę wysoko w moim rankingu, zaraz pod Wendy's. Z tych wszystkich, co wzięliśmy fast foodów. No to moi drodzy, ostatni dzień w U S A.
Przeznaczyliśmy go na Venice Beach. Mamy o dwudziestej pierwszej dopiero e, samolot powrotny. I lecimy, lecimy przez Paryż do Warszawy, ale jeszcze ostatnie godziny będziemy chcieli wykorzystać w Venice. Niestety pogoda słabiutka, ale przynajmniej nie pada, więc coś tam skorzystamy. Tam pan modły odprawia poranne. Zobaczcie, co tu gość robi z metalu. Zobaczcie, jaki tron. Wcześniej wam mówiłem, że bardzo dużo tutaj czuć trawki i się wszystko wyjaśniło, bo ona jest w Kalifornii legalna. Więc nic dziwnego, że tutaj sobie popalają. Tu mamy planetę małp. Przy, przy Venice Beach mamy małą powódź. Patrzcie. Z czego to leci? Podejrzewamy tu z Szymonem, że jest pięknie, jak jest ładna pogoda, ale dzisiaj jest szaro, buro i ponuro. Więc Venice Beach na razie na nas wrażenia nie zrobiło, ale myślę, że jakby było tutaj piękniej, słonecznie, to wrażenia by były zupełnie inne.
Wyobrażacie sobie, żeby Polka chodziła na wakacjach w spodenkach z napisem dziwka Michała albo dziwka Szymona? <laughs> Średnio, średnio to sobie wyobrażam. Jak widzicie, normalnie przy Venice Beach są sklepy z marihuaną. I czemu tego nie ma w Polsce? Moim zdaniem jest na pewno mniej szkodliwa niż alkohol. Choć sam nie jestem fanem marihuany, ale jestem za wolnością. Wczoraj Bartek, z którym zrobiłem wywiad na temat życia w Stanach, polecił mi bardzo fajny kanał, na którym pewien youtuber robi wywiady z ludźmi, którzy między innymi też mieszkają na Skid Row. Okazuje się, że nie tylko osoby, nie tylko narkomani tam mieszkają, mieszkają też bezdomni, którzy są chorzy psychicznie, a tutaj leczenie psychiatryczne jest bardzo drogie, więc oni nawet nie mają jak być leczeni. Kanał się nazywa jak, Szymon?
Soft White Underbelly.
Dokładnie, Soft White Underbelly. Wczoraj oglądaliśmy trochę wywiadów na nim i naprawdę no, robi to duże wrażenie. Polecam. Nawet są napisy po angielsku, więc można dużo zrozumieć. Jesteśmy pod mekką wszystkich fanatyków siłowni. Chyba najsłynniejsza siłownia na świecie, Gold's Gym w Venice. Drugie podejście do Fatburgera i jest znowu dobrze. I cóż, a my już w drodze na lotnisko, powroty są najgorsze. Jeszcze jak wiemy, że w Polsce jest, są trzy stopnie i pada śnieg, a tutaj mamy teraz z osiemnaście, z dwadzieścia stopni, już nie wspominając o tym, jak było super na Hawajach.
Puszczę Wam podsumowanie, jeden odcinek, zrobimy trochę lekkie Q and A i tam po prostu to, co Was interesuje, będę się starał odpowiedzieć. Ogólnie poruszaliśmy się tutaj trochę autobusami i są mega tanie.
Stop requested. Please exit through the rear door.
Bilet na przykład jednorazowy dolara dziesięć. Zaraz Wam pokażę, jakie są ceny, bo jest tutaj ta grafika z cenami. O, jak widzicie, dolar dziesięć, jednorazowy przejazd. Seniorzy, dzieci pięćdziesiąt centów. I to by było na tyle z mojej podróży do Stanów Zjednoczonych. Dziękuję Wam bardzo za oglądanie. Zostawiajcie subskrypcje, łapki w górę i tak dalej. I zapraszam Was na kolejne filmy. Na razie, trzymajcie się, cześć.